Naprawdę chciałam wam powiedzieć, ja nie jestem, ani nigdy nie byłam zwyrodnialcem, tak jak to teraz gdzieś tam wszystko jest przedstawiane. Ja miałam działalność, ostatni raz wam mówię tu na TikToku, zarabiałam, nie gnębiłam. To są dwie różne rzeczy, a człowiek zeznać może wszystko. Yy, I różne pobudki nim kierują, bo papier przyjmie wszystko. Yy, Także musicie mieć też tego świadomość i mm, interes, który prowadziłam, jest specyficznym interesem. Yy, I nie można by było tam takich rzeczy robić, ponieważ to było miejsce otwarte. Przychodziło tam tysiące ludzi i nigdy nie wiadomo, kto przychodził. Przychodzili policjanci po cywilnemu, yy, różne osoby. I gdyby działy się tam bardzo złe rzeczy, to kochane, to interes by nie przetrwał tygodnia. Dlatego po prostu, e, ale będzie odpowiednio jeszcze chwilę i posłuchacie. E, przedstawię wam, jak wyglądała tam praca.